That clock keeps ticking like a metronome, and my thoughts keep telling me to get me home, but my balls keep telling me to let me oh, oh, just.
Siemanko, z tej strony ImWinning i dzisiaj chciałbym wam przedstawić mod serwer pixelmon kropka p l. Yy, fajowy serwer, mm, gram na nim, gdy mam czas. No, yy, no i przejdźmy do rzeczy. Yy, tryb rozgrywki na tym serwerze polega na łapaniu Pokemonów i zdobywania leveli. No, może ja zaprezentuję. Może wezmę Eevee. Eevee, mm, Eevee mam aktualnie ekspię na Espeona. Dobrze, myślę. O, chodź tu ktoś. Chodź tu ktoś się zaatakuje. Okej. Naciskam, o, co to jest? E, naciskamy tym. No i tutaj mamy dużo ataki, ataków do wyboru. Tu mamy torbę, możemy łap... Pokeball, ja nie będę łapał tak... No, tutaj jeszcze mam. Nie będę łapał takiego słabego Pokemona. Przywrócenie, przywrócenie statusu, przywrócenie H P, itemy bitewne i różne takie tam cuda. Uciekać też nie będę. Pokemony też możemy sobie wybrać innego, pa-, ale potem wam pokażę taki jeden trik. Dobrze. Teraz bierzemy tackle i wzięliśmy tego jednego na hita. Dobrze. No i wzięliśmy tego na hita, co jest bardzo dziwne. No nie jest dziwne zresztą. Dobrze. Ja się widzę po przerwie i zaraz pokażę wam ten trik, ten fajowy trik. Okej, jestem i walczę z Nidorino dwudziestym czwartym poziomem, a ja mam siedemnasty. Eee, tak, i mówiłem wam, że można zmienić sobie Pokemona. Więc my sobie zmieniamy na mojego najlepszego Dodrio. Cia. I po co? Gdyż ekspię na Eevee. Zaraz zobaczycie. Biorę Walcz, Pursuit, Dark. Patrzcie, rozwalę tego Nidorino. I patrzcie. Eevee dostał poziom, gdyż my walczyliśmy Eevee. I po prostu wzięliśmy sobie Dodrio, no i Eevee za to dostaje poziom, że Dodrio rozwalił, no niestety, że no Eevee dostaje poziom za to, że Dodrio rozwalił mu Nidorino za tak, no i osiemnasty poziomek. Tak. Chciałem już, chciałem już prawie kończyć, ale patrzę na Bulbasaura, czy on nie jest za mały? Lul. No, już go rozwalę. Moim Eevee. Tackle. Pół życia. O, też trochę tam walczy. No i wygraliśmy. No i tym akcentem, moi mili, zakończymy odcinek. ImWinning wam się kłania. Wy też się kłaniajcie. O kurde.
Co to jest? <laughs> Dobrze, jestem już po przerwie, gdyż mnie jakiś tam Pokémon, chyba Nidorino, zaatakował. I już go rozwaliam. Dobrze, ImWinning wam się kłania, wy też się kłaniajcie, bo jak nie, to będzie źle. Pa!